Dobry. Witam. Witam was widzowie, dzisiaj mamy 2 września w momencie publikacji tego odcinka. Czyli mamy urodziny dzwonka. Więc z tej okazji zlepiłem najlepsze momenty dzwonka tych filmów, które da się oglądać. Oczywiście dzwonko wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci... Ale kto? Oczywiście dzwonko wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia, szczęścia i jeszcze raz pieniędzy. Na koniec filmu jeszcze inne bliskie osoby złożyły ci życzenia, także polecam dotrwać, jeżeli ktoś jest zainteresowany. A tymczasem zapraszam was do oglądania.
Słyszycie muzykę z My Summer Car, słyszycie to? To jest piękna muzyka, moi drodzy, to jest...
Stop. Ręczny, wyjeżdżamy. Leciutko, jedziemy. Co? O kurde, o kurde, o kurde. <laughs> Ta gra jest piękna. <laughs> Czy ty widziałeś, jak wstałeś?
Tak.
Wydupiaj! O ja pierdzielę. Janek! Help!
Gościu! Coś ty...
Siema!
Jestem kowbojem, kurde.
Tutaj nawet hasła nie wpisałem.
Dzwonko sługa. Ej, czemu mi z oczu wychodzą twoje nogi? Idziemy tutaj po schodach teraz.
A ty do sypialni mnie jakiś prowadzisz. O nie, ty gnoju.
Nie, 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 czekaj, ja to nie miałem.
<laughs> Nie, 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 wynocha stąd. Leksiu odszedł z Teamu X. Leksiu odszedł!
Dobra, przepraszam.
Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zapraszam serdecznie, proszę państwa.
To było wszystko ustawione. Ja to zgłoszę normalnie. Przepraszam bardzo, co to ma być? Jaka nagroda jest dla tych ludzi? Co?
Raz, dwa, raz, dwa, halo. O.
<laughs> Jest ksiądz.
A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy.
Kurwa, jak ja się cieszę, że ja zaczynam nagrywać bez waszej wiedzy, totalnie.
Co?
<laughs> Co tam wpieprzasz?
To bez F1. Te, nie Doritosy, znaczy to są te takie Doritosowe, te nachosy, o.
No czos.
Ostatni.
<coughs> Aż zacząłem kaszleć, o Boże.
Galaktyczne miecze. Spocona emerytka.
Gdzie? Spocona emerytka.
Fajny. No to emerytka, dobrze.
No
To możemy poczytać sobie niki. Mamy tak, to ten dwa.
Ktoś ma nick. To ten dwa, to ten jeden.
Nie, to ten jeden. Kerki. K, K, Q, W, Q, O, V, F.
<laughs>
Nie, jeszcze raz. K, Q, W, O, V, F. Milox, a to akurat okej. Maciejka.
Jan Gamer. O, to prawie jak Janek Player.
Janek i Dzwonko podcast.
Janodzwon.
<laughs> Jano Dzwon podcast.
<laughs> Janodzwon podcast.
Ej, co wy myślicie, żebyśmy podcast zrobili, widzowie?
Wiedziałem, że to proponujesz, Boże Święty, ale kto ci będzie to oglądał?
Ja.
No, <laughs> z trzech kąt. Super podcast. Robiłem przy nim ciasto.
<laughs>
Słuchało się wybornie ciasto wypełnione miłością. Siemano, jak tam życie?
Damin, Sramin. Idę, odejdź. O kur...
<laughs> Podepnę innego keyboarda, w sumie mam w domu 7 keyboardów, więc zawsze jakoś mogę innego przynieść.
Nie rób tego! Nie rób tego, człowieku.
O, to w sumie obok mnie jest drugi. Tylko muszę zasilacz do niego znaleźć, czekaj.
Nie, czy... Zostaw keyboarda.
Nie, no co ty?
<laughs> Zostaw keyboarda.
O, tu jest zasilacz, dobra.
Nie rusz. Dzwonko. Przestań grać. Bartek!
O ty!
<laughs>
Witamy na dzisiejszej mszy świętej. A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy. Coś tam, no.
Matko Boska święta, ty wiesz, że ja kurwa nagrywam, tak?
Tak, wiem, jeszcze raz.
Zajebiście, nie!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, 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 na dół.
Gdzie?
<laughs> Ale wiesz co mam?
Co masz?
Nektarynkę.
No, czyli jeszcze będzie wpierdalał jeszcze mi na odcinku. Kurwa, zero profesjonalizmu. Jeszcze ASMR mi robi.
Właśnie po to ją wziąłem.
Co ty się dusisz? Czy ty możesz przestać robić ASMR? Dziękuję.
Dobra. Skype, ringtone. Albo nie ringtone, tylko call sound.
Nie słychać keyboarda, niemożliwe. I saksofon jest, co to ma być?
O, on ma skina, ja nie mam. Coś, co to się podziało się.
No właśnie, dzwonko, a to czekaj, to jest Adam. Tu jest dzwonko. <laughs>
Słuchaj, no ja myślałem, że umiesz chociaż czytać, wiesz. Kupię żelazny miecz, bo mnie stać. Chcesz stone'owy?
Mam.
To ci dam, chodź.
No ale what the fuck? Wiesz co ja z nim zrobię? Chodź, pokażę ci co z nim zrobię, chodź. Ty zaproś dzwonkopę, aha, to idź.
I czekajcie, to ja jeszcze pójdę sobie po picie. No to, no dobra, zaproś mnie, no ja.
No, to ja też. Nara.
To ja też idę po picie, nara.
Nie. <laughs> To wszyscy idą picie teraz. I po ciastka sobie jeszcze pójdę. To tania sobota w Lidlu.
Nie!
Pomidory luzem.
Nie!
10,99. Top inflacji. Takie mają hasło reklamowe w Lidlu, a Lidl jest jednym z najdroższych sklepów teraz, dyskontów w tym w Polsce.
Naprawdę mają takie ten hasło?
Tak, mają ten stop inflacji w reklamach mówią. Ała, się rąbnąłem w kierownicę, kurde, mol.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Z kierownicą, dawaj.
No. No bez przesady!
Trudno.
Kurwa, zbagowałem się w bloku.
Ty jesteś Formułą 1?
Jak zrobi takie zgrzyt, tylko tak krzyk, to nie odpali. Musisz jakby poczekać, aż on zacznie jakby kręci tak. Ewa Woź. Jezus Maria, kręcę bączki, pomocy.
Żyrafa, jeszcze narożna.
Ej, ty mnie zabijesz, ty mi. Jezus!
<laughs> Stoi!
Wysiądź, zobacz, co ty narobiłeś w ogóle.
Dęba stoi, co ja zrobiłem? Wypuść mnie.
Udało nam się zdać egzamin na... Kto mi zepsuł nagranie, no więc jeszcze raz. Kto mi tym razem zepsuł?
Ty już nagrywasz, tak?
Ja nagrywam już od dokładnie 10 minut.
No, nie.
Zajebiście. Ci mogę jeszcze większe przystawkę zrobić, bo ja mam kurde mikser i mogę ci zrobić echo, chcesz?
Czekaj.
Ja ci mogę kuźwa chyba podgłosić mikro. A ja mam mikro. What the fuck? Co to za kościół?
Ten się z psem kłóci.
<laughs> Idzie dzwon.
Idzie!
Idzie dzwon. Dobrze.
Dobra, jedziemy, kurde, no.
Dobrze, jedziemy, panie księdzu, panie księdzu.
Amen.
Nawet czarne masz ubranie, takie szare dosyć mocno.
Organistą jestem, hopie. Organistą ksiądz.
No to się chyba tak nie da.
O, zginąłeś. Amen. Nie jeździ mi tym palcem, bo ci go urwę normalnie. On ma tak on jest tak on cały czas, w sensie od drag klika ma tak jakieś tiki dziwne, że wiesz, idzie, cokolwiek w rękę bierze i jest tr, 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 tr palcem.
Ja nie umiem drag klika.
Też nie umiem, ale on ma tego Bloody A70. Dobrze, kurwa, 60. Marcin, ale ty, no idziesz, jesz śniadanie, jedną ręką jesz, drugą telefon, a jak odkładasz łyżkę, to po stole.
Trr, trr.
Nie ma już miejsca na tej arenie. Już jesteś w kimś party, party info.
Jesteś ze mną, czy nie?
Kurwa, nie wiem.
Party info. Nie jesteś! Party rozwiąż. Party zostało rozwiązane. O, czyli jednak byłeś.
No, to byłem w tą party. Już tego.
Przejmij! Kurwa!
Dobra, lecimy ich tutaj.
Lecimy.
Przeładowanie. Ta, dobra.
Co właśnie, co ty przeładowałeś, proszę bardzo?
<laughs> Ja to drugi raz komuś zrobiłem i kolejna osoba mówi, że normalnie to brzmiało tak realistycznie.
Masz jakiegoś Glocka tam?
Wiesz, co to jest?
Nie. No Glock.
To jest kuźwa. Nie, to jest nożyk taki tapeciak.
No Glock.
Tak, taki metalowy on jest jeszcze.
Jedną ręką ciężko, ale jak mam dwie, wiesz, jedną ręką biorę, a drugą...
Czerwony na środek biegnie. Kurwa mać, brawo idioto. Dobrze schowałeś kurwa. Ja! Ty chuju garbaty.
Czy ja ciebie rzuciłem właśnie?
Tak, to ty? To ty żeś mnie zrzucił? Z 15 emeraldami?
Przepraszam, co?
Z 15 emeraldami? Ty jesteś niepoważny, co ty zrobiłeś?
Rzuciłem fireballem przypadkiem, bo myszkę ruszyłem.
I zestrzeliłeś mnie idealnie, kiedy na moście byłem. Ja już szedłem kurwa kupić. O, jestem nad tobą, wlazłem na górę w ogóle, patrz.
Nie skacz, masz tyle życia przed sobą. Nie skacz, czekaj.
Ła!
O, nie włączyłem nagrywania, czekaj. No, teraz skacz.
Pierdziu maniu, jak to mówi moja pani nauczycielka.
Pierdziu maniu.
O, czekaj, może się uda.
Może odkryte łóżko, szybko.
Mają odkryte łóżko, szybko. Jest!
Jest!
No kurde, moldy, tam dupa, Jasiu, karuzela.
Jak cię kurwa prasnę bez mordę, ty kurwa zarazo.
Kurwa zaraza.
Kurwa nie mam.
Masz, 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 masz.
2 złote.
Otrząśnij się, bądź sobą, ludziu.
Jasny.
Ludziu.
Jasny chuj 100 milicjantów.
No dałem ci dwójkę, to informację możesz mi sprzedać teraz.
Za mało.
Za mało. Kazanie wygłoszę.
Wygłaszę kazanie.
Drodzy bracia i siostry, zapraszam serdecznie na kanał dzwonko.pl. Jezus Maria, dupnęli mnie od dupy strony. To muszę zagrać, bo zginąłem, czekaj. Amen, amen, amen.
Matko jedyna, ale nie aż tak. Dzwonko, ty chodziłeś na kolendy?
Ja nie, nigdy z kolendą nie chodziłem, ale do mnie kolenda nieraz przychodziła. Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Nie, to jeszcze takie...
Czemu żeś na czwórki poszedł?
Bo nie ma trójek.
Aha!
<laughs> No aha, no nie ma.
Dobra, ta nektarynka.
Jaki? Czy ona kurwa ma średnicę 4 km, że to ją tam wpierdalasz długo?
No już zjadłem. Muszę znaleźć tę chusteczkę, bo mam klejącą rękę.
Kurwa, na pewno od nektaryki, co?
Właśnie robi, zobacz jak się nazywa Forge.
Pierdzielisz, że to tutaj.
<laughs>
<laughs> A więc znaleźliśmy mi.
Ja się nie spodziewałem tej reakcji, tak szczerze.
Jezu, muzyka z Minecrafta mnie atakuje, wyłączcie to, nie!
<laughs>
Cicho, wyłącz muzyk zero, dziękuję.
Odliczenie zostało skrócone, ciekawe przez kogo. Jak ci się wydaje? Jak ci się wydaje?
O.
Kto skrócił odliczanie?
Myślę, że z Janulux i zachlany albo zachlany stary. Janek, nie no poszedł sobie teraz, a te lamusy z Wąchocka tutaj są. Nie rób mi tak, proszę, bo ci kablem od żelazka poszczuję. Ej, wiecie co mam?
D, O, D. Dobra,
Ciastko.
Czemu nie mogę?
Mój kolega umie dobrze udawać wronę.
<laughs> To jest wrona, tak?
No ja nie umiem, ale on dobrze umie.
Jezu, jaki... <laughs> Co to był za przester? Aż zginąłem, bo się śmiałem. Co to było?
Przez szajmę i cię zabił. <laughs> Ja jak ja wrzasnąłem, kurwa.
Dobra, bo oni się tu...
Idą do nas oboje, idą do nas, szybko chodź tu do mnie. No zajeb mu!
Dobra, wygrałem! Nie!
Jak ja się na koniec wywaliłem jeszcze!
<laughs> Jeszcze zanurkował. Jak zanurkował?
W dniu dzisiejszym na tej mszy modlimy się za duszę papugi Janka Playera i
Pięciu papug, pięciu papug.
Ile ci tam zdechły?
pięciu papug Janka Playera i... Jakie tam jeszcze były intencje?
Masz tu ten, tu masz kartkę, tu masz kartkę.
Gdzie? O, tu, no dobra. W imieniu, co tu jest?
Ty mi listę zakupów jełopie jeden dałeś.
<laughs> Co?
Weź.
Co?
Nie łatwiej, tak? No. O kurwa!
<laughs>
<laughs> Nie miałem wełny w ręce.
Nie, chyba nie łatwiej.
Tak, tak. <laughs>
<laughs>
Spodziewałem się, że coś takiego się stanie w dzisiejszym live'ie. No się w ogóle... Nie! <laughs> Dawaj! Złodzieju! Nie! Moje! Wsiadam za tą... O! Jestem pasażerem, jedziemy.
Ale mnie, kurna, ręka boli.
Od czego? Co żeś robił?
Od szczepienia.
Aha, no dobrze.
Wlazłem do
A z czego nagrywacie?
Z czegoś.
Porno.
Nie!
O, no to ja się nadaję.
Nie!
<laughs>
Ja się na to nie pisałem.
O, zginął.
O, no to
No ja nie mogę z tobą! Za każdym razem, kiedyś będzie ktoś ginął, to będziesz amen robić?
Tak. TNT będą jumpy robili.
<laughs> Co będą robić? <laughs> Amen!
Amen!
Ale żeś polecił fajnie. Tu jest Elon Musk w ogóle na tej arenie. Co jest grane? <laughs> Patrz, Elon Musk biega!
Chodź no tutaj, ej. Ty. Konto na Twitterze mi zbanowali. Szary idzie. Szary, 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 jełop. Jeleń szary, chodź tu do mnie.
Stary, zamknij mordę, no po prostu. Po prostu mi szary, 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 szary jełop! No chłopie!
Life is brutal, life is brutal. Poza tym wszystko. Dobra, nieważne, zaraz dostaniesz prawa autorskie za śpiewanie tej piosenki.
Tak, na pewno będzie prawo autorskie za to.
No, szczególnie z moim fałszowaniem. Life is brutal! Przepraszam, przepraszam.
No za to już dostanę, k***a, ale w pierdol. O, idą zieloni!
Rzeczy, dobra, no i...
O, jednak nie idą, zrezygnowali.
Mam diaksową zbroję, to co mają iść? Chodź tu.
Idziemy! A, dzwonek.
Kurwa. Mam diaksową zbroję, to co mają iść?
Bieremy go z dwóch stron.
Ja pierdziupa!
Co ty powiedziałeś?
Dziura.
Co ty powiedziałeś?
Dziuro. Ja pierdupio.
<laughs> Ja pierdupia.
Ja pierdupio! <laughs> Spadłem w tym samym miejscu.
Ja pierdupia, no w tym samym miejscu, ta.
Matko jedyna.
Flashbacki z Wietnamu. Bardzo dobrze.
Pomożesz mi czy nie?
Nie pomogę, on mnie zrzucił, fireballi ma za dużo.
Co za ja nie mogę, ja wszystko w ogóle, ale jestem zły.
Przestań wpierdalać ten mikrofon.
Musimy zrobić Dzwonko muzykuje kanał i będziesz to nagrywać, jak ja gram.
Sam możesz nagrywać, jak grasz.
Nie, bo ja się wstydzę. Avast po śląsku.
Co kurwa.
Witam w Avast. Wodnowiał grzech baza wirusów Avastu. Znalazł grzech pieronowe zagrożenie. Znalazł grzech podejrzanego plika. Czekaj, aż się skończy skan. Znalazł grzech program, który nie jest tutaj potrzebny.
Tak?
Tak!
Serio? Teraz wrzucę.
Serio! On ma fajnie, kurwa, dom jednorodzinny, może drzeć ryja. Ja mieszkam w bloku, też mogę drzeć ryja, ale boję się, że sąsiad zaraz przyjdzie.
Wiem, potęgę żelaza mam.
Dziękuję, że kupiłeś potęgę, że... O kurde, ktoś tu jest. Jezus Maria.
<laughs>
<laughs> O kurde, jak ktoś tu jest.
<laughs> Dlaczego ja od początku myślałem, że ty stwierdzisz, że idzie ktoś wrogi?
No co za lamus z Wąchocka, jak ja cię zobaczę, dostanę tą rangę i też cię będę klepać. Nagrywasz to?
Tak.
To zostaw te moje słowa, ja później sobie to wytnę, jak dostanę rangę i... Jak ja cię trasnę, ty kurde zarazo! Ej, pożycz Janek mi kanał.
Mi robi... Ja cię nie zrzucę?
Zrzucisz mnie, przecież ja wiem.
Oj. <laughs> Poleciał.
Czemu się nie odradzasz jeszcze?
Jak to nie?
Bo ja cię nie widzę tutaj nigdzie, a ty tam już jesteś. Jak ja cię nie widziałem.
Nie jestem niewidzialny.
Invincible. Minąłeś się. A nie, to ty, dobra, kurwa. Jakiś pojebany jestem.
O, pięknie. <laughs> Gdzie mi z tymi szwajami nalej? Dzwonki.
Organista! Psalm!
Kurwa! Ej, bo ten, on tym.
Miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Aleluja, aleluja. A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy.
Pod F4 kliknij se i jakby włącz se escape i możesz sterować konsolą. Możesz sobie włączyć noclipa na przykład. O, masz, no to je. Nie! Co ty?
Miałeś 8 emeraldów i kupiłeś miecz zamiast obsydianu?
Nie chodzi o to, że chyba...
<laughs> Jak przejebał mikrofon. <laughs> Taki prosty dźwięk, bo zobaczę sobie to na odcinku, jak to pięknie wyglądało.
Co, ja wiem, taki...
To żeby znać.
Aha!
O, wreszcie, dobra, idziemy na górę.
Tu nie ma.
Ale ja idę na górę po prostu.
Po co?
Idę się zabić.
Zaczął ci kiedyś tak łokciem walnąć w tego keyboarda i zaczął grać?
Kiedyś jechałem samochodem i zahaczyłem o ten, a tutaj są takie pady, które mają bębny i ja takie... Wiesz, przez jaką firmę był produkowany maluch?
Przez Fiata.
Znaczy no tak, <laughs> później to było Fiat Auto Poland, ale to na początku to było FSM, Fabryka Samochodów Małolitrażowych. A później było tam przemianowane i tam przez Fiata trochę wykupione, tak jakby, tak nie do końca przez Fiata wykupione było.
Matko boska, chłopco ma historię malucha w małym palcu. Ja pierniczę.
No.
Szalony człowiek.
Ten pierwszy model zaprezentowano w 72 roku i wtedy też chyba zaczęto go produkować, albo rok później.
To 50-lecie jest w tym roku.
No i w 2000 roku zaprzestano produkcji. I ostatnim takim jakby modelem, który wyprodukowali 500 sztuk albo 1000 sztuk. Połowa była w kolorze czerwonym, takim mocno czerwonym, a połowa druga była, połowa była w kolorze Giallo Ginestra.
Jak kurna? Giallo Ginestra?
Giallo Ginestra, tak, bo to było włoskie.
Znaczy domyśliłem się, bo Fiat w sumie włoski jest. Czerwony, a drugi był żółty. Boże święty.
Giallo. To było nawet...
Tego was widzowie na historii nie nauczą.
Chodź, szybko. Dobra.
Dobra, ale ty idziesz pierwszy. Ale nie mają łóżka, nie mają, nie mają, nie mają.
A, dobra!
Dupsko.
Nie mam nożyczek.
Ja tu leca.
Dawaj.
Ale ja leca.
Jostobo.
To leć pierwszy.
Tabor 2.
Zajebiście grać. Bed Warsy.
Zakład naprawczy taboru kolejowego.
Co ty chciałeś powiedzieć? Zakład porno?
Nie, zakład naprawczy taboru kolejowego, jełopie jeden.
Sprawisz mi taboret?
<laughs> Rozumiem, że jechałeś samochodem w grze.
Tak, no w sensie w Eurotrucku albo w BeamNG Drive, wiesz, oparłem się ręką, wiesz, zimny łokieć, nie? Na tego, na szybę i w pewnym momencie, a to była 22 już, połowa domu w sensie, wiesz, rodzice i, znaczy inaczej, moja mama z bratem spali już i ja, wiesz, w tym momencie keyboard na maksa i takie: uważaj, bo idzie zielony, tam cię widzi jakiś lamusiarski. Patrz, o pajaka, forteca, o kurde, o panie.
O kurde! Dajmy im!
Serwus.
Serwus!
Serwus.
Serwus!
Krucingang, siup, siup.
O właśnie, czy właśnie słuchałem tego słowa. Krucigang, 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 krucigang.
Krucingang, lubię dobre jedzenie. Lubię zagrać fajną grę.
Tym?
Umiem skakać na rowerze.
Dobra, teraz jak ja wywiad udzielam. No i co dalej powiem? Jestem bardzo wylewny, bo mnie nie.
Łuk mają, no zabiję. Trzeba się napić.
<laughs> Daj na bułkę, bo nam się pić chce.
<laughs> Daj na bułkę, mam przy pizzę.
Mordek 10, Pawcia 420.
O, 4, 2, 0, hehe.
Kurde, odbiło mi się jeszcze raz. Yeah, boy.
Odbiło mi się jeszcze raz.
O Jezu, jak mnie wystraszył ten żółty. Leci, leci żółty, leci żółty.
A jak ty kurwa bijesz spacją? Trzeba robić dzwonko bije spacją. Kurwa nawala w spację, a zabija chłopa.
Walnął pod ciebie firebola, ja wpadłem.
Minecraft Bedwars, ale lewy przycisk to spacja.
O, chodź tu, hej, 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 chodź tu, kolega, chodź tu, chodź tu.
Nie goń go, co ty nie masz łóżka cepie. Ty się w indyka zamieniłeś, czy o co chodzi?
A gdzie ten pizdotrząs jest?
<laughs> Pizdotrzą, nie.
No jak się, przypomniało mi się, jak się nazywałeś Alfons Pizdotrząs na moim Discordzie.
Faktycznie tak, faktycznie tak było.
20 brakowało tobie.
O, cześć.
Kurde. <laughs> Ja cię podszedłem jeszcze.
<laughs>
Coś tam powiedział do ludzi.
Siema.
Coś tam powiedział. Co tu napisane jest?
Dwa mle.
Ministrant okulary!
Przepraszam! Masz tu ten czok. Nie mam innego.
Dziękuję. O.
Jakie okulary, ty! Biegnie, biegnie! Szybko, dzwonko! Wracaj! Wracaj!
Nie. O kurwa, przejebane.
Szybko!
Pomożesz może mi? Bo ma żelazną!
Interwencja, biegnę.
Mieczyk! Dobra, git.
Dobrze, interwencja! Jestem, dzień dobry.
Interwencja Polsat. No, bo się już nie będę gadać. No kurwa, biszkopta jem.
Co jesz?
Biszkopta.
Michelotta.
Biszkopta je łopie.
Coś po francusku. Żegnaj.
Bezbożnik.
Żegnaj.
Bezbożnik zabił tego.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Nie wstawiaj tego, bo wyjdę na idiotę.
No wiem. Czemu mnie tu tłukło? Ty tłukł mnie tu...
No jaki żółciak!
No nie...
Kurka wodna, do widzenia! Nie ma łóżka? Nie, no kurwa, wypierdzielaj, wypierdzielaj!
Tak wygląda gra z dzwonkiem, on się kurde emocjonuje.
Kurde, grasz dzwonkiem, co ty nie wiesz, co tu się dzieje?
Co ty nie wiesz, że ty grasz z dzwonkiem?
Zaczynamy tą rundę.
Mnie rozkurwi zaraz.
Ksiądz 2 chciałeś.
Chciałem ksiądz 2, ale nie ulepszoną wersję.
No wiesz, no każda lepsza jest wersja. Odwrotnie, każda wersja jest lepsza.
Zabił mnie! Zabił mnie taki noob! Co się stało? Jak do tego doszło? Idę mu wpalić.
Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Przez twe oczy, twe oczy zielone. Przepraszam, nie będę, już nie będę.
Ech, to jest ostatnia runda, bo z tobą nie wytrzymię.
Krystyna Czubówna w okiem z kamerą w naturze. Obserwujemy właśnie X Robiego w swojej naturalnej temperaturze i w swoim naturalnym środowisku. Właśnie otworzył skrzynkę, aby coś wyjąć. Znowu zrobił to. I właśnie biegnie prawdopodobnie atakować lub nazbierać jedzenia, czytaj diamenty. Przed nim pojawia się przeciwnik, Wojtas, a do ataku.
Wojtas spierdala.
Wojtas, za nim jeszcze Pikhu.
I dostał plecy i umarł sobie.
X robi Przeżywa tego
Poległ.
Essa, pierwszy byłem.
Top 3 zabójca, 1 dzwonko.
<laughs> No czyli oryginalny dzwonko najgorszy, wszystko jasne. Spider-Man się odpalił.
No znowu ten Spider-Man nasrał tych. Wracając, nie zwracając uwagi na Spider-Mana. Jak ja cię dorwę, ty gnoju jeden! Chodź tu.
Z siekierą ksiądz! Idzie sobie żołnierz po ulicy i widzi taką dziewczynkę, taką małą, w obdartych ciuchach, głodna jest i żebrze na ulicy. I ten żołnierz mówi, że <laughs> będę lepszy od innych i pójdę do niej i dam jej coś, żeby z głodu nie umarła. <laughs> I on idzie do niej i pyta się, chcesz na pączka? <laughs> Ta dziewczynka się pyta, a jak to jest? <laughs> Na pączka.
<clears throat>
Naprawdę nie rozumiesz?
Nie, rozumiem, dlatego właśnie wzdycham.
Śmieszny żart.
Kawałjanka.pl, tak
Kurwa, to się wytnie. <laughs> What? Co ty zrobiłeś?
Nic, nic, nic. Nie, Fireball, tu tam Fireball. Sabotaż to był. Przez twe oczy, twe oczy zielone, oszalałem, oszalałem.
Gdzie to kurwa... Aha, w ten sposób. Aż to abstrakcyjne.
Jak to jakaś abstrakcja jest w ogóle? Kto to wymyślił?
Dzwonko, wyjmij swój miecz ze mnie.
<laughs> To kurwa. Przekazuję tacę.
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Co?
Ja wpłaciłam najwięcej chyba.
<laughs>
Wpłaciłam najwięcej.
Ej, to ty jesteś ten dzwonko od Janka Playera?
No wiem, już mówiliśmy o tym.
To ty jesteś ten dzwonko od Janka Playera? Dzwonko co swój kanał ma i go ludzie kojarzą z moich live'ów, ale sad.
No to przepraszam bardzo, skorzystając z czasu antenowego, zapraszam serdecznie.
Jeden manik, a drugi manik twój stary. Jeszcze jest jakiś majtek, jakaś Rexona, niezawodna ochrona. Co u ciebie?
Jem.
Ja nie dzbanie.
Jem.
Mów, a nie jesz.
Jem.
Co mnie to interesuje?
Pełną gębą tragawa.
Z pełną buzią się nie mówi, ktoś, rodzice nie uczyli?
Ale nie dopowiedziałem.
No, ale czemu nie mówisz?
Bo jem.
Z pełną buzią się nie mówi. Gdzie jest plebania?
Plebania?
Ja zaraz znajdę tutaj jakiś ten... O, mieszkanie, super, będę mieszkać w mieszkaniu, tak można też zrobić. A nie, to policja! Mają odkryte łóżko, szybko! Jest!
Jezus Maria, jak się ekscytuję tą grą.
Kurde. Dobra, challenge, mówimy tylko słowa na P.
Penis.
Mi.
Przebiega przez...
Przez
Przez co? Na P.
Powitaj, widzieć, przewidzieć,
Przechodzi powitać panów.
prze, p,
P, P.
A więc, jak wiemy, czas leci bardzo szybko i nasz przyjaciel ma wreszcie urodziny. Więc chciałbym ci, Bartoszaka Dzwon, życzyć wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że przyjedziesz kiedyś do mnie. Porobimy razem try-try na myszkach.
No to tak. Wszystkiego najlepszego, dużo krzeseł, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i żebyś jeszcze te 10 subskrypcji zdobył po tylu latach, bo widzę, że ciężko. No, chyba tyle.
Wszystkiego najlepszego, dzwonko, szczęścia, zdrowia, niech ci się wiedzie.
Hejka widzowie, tutaj Krawintro. Chciałbym złożyć życzenia Dzwonusiowi. Wszystkiego najlepszego, Dzwonuś, szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń. Miejmy nadzieję, że kiedyś się zobaczymy w realu. No to będzie na tyle ode mnie. Pa widzowie.
Cześć Dzwonko, chciałbym Ci złożyć wszystkiego najlepszego w dniu urodzin, dużo zdrowia, szczęścia, żeby nikt w rodzinie nie był chory, żebyś miał zdrowego psa oraz twojego wymarzonego 1000 subów na kanale Ci życzę. Jak obserwuję twój kanał na bieżąco, to widzę, że już Ci mało zostało do tych 1000 subów. Chociaż nie wiadomo, może już się będziesz miał.
No. I po prostu ciesz się ze swoich urodzin. Myślę, że fajne prezenty dostaniesz i ode mnie jakiś prezencik też wpadnie.
Halo dzwonko, z tej strony Fallout i chciałem złożyć Tobie życzenia z okazji Twoich urodzin, chyba 16. No, wszystkiego dobrego w dalszej drodze życia, dużo subów, żeby przegonić Janka oraz zdrowia, bo to najważniejsze w dzisiejszych czasach. I czego tam sobie życzysz, pozdrawiam.